Cześć, nazywam się Balbina Piontek i jestem trenerem personalnym. Dzisiaj pokażę Wam serię ćwiczeń, które poprzez wzmocnienie mięśni core znacznie wpłyną na funkcjonowanie Waszego kręgosłupa. Ćwiczenia te dedykowane są osobom początkującym i z łatwością wykonasz je w domowych warunkach. Przejdźmy teraz do wykonywania ćwiczeń. Połóż się na plecach i rozłóż ręce, kierując kciuk do tyłu. Napnij brzuch, podnieś nogi i zacznij przenosić je z jednej strony na drugą. Kolejne ćwiczenie zaczyna się od bardzo podobnej pozycji. Napnij brzuch i zacznij opuszczać nogę tak, by leciutko dotknąć stopą podłoża. Aby utrudnić ćwiczenie, oderwij łopatki od ziemi. Przejdźmy teraz do ostatniego ćwiczenia w leżeniu na brzuchu. Ustaw kciuki w stronę sufitu. Unieś głowę i zacznij unosić naprzemiennie prawą rękę z lewą nogą oraz lewą rękę z prawą nogą. Tę sekwencję powtórz kilka razy. Wkrótce kolejne filmiki z ćwiczeniami. Polub nas na Facebooku lub odwiedź stronę zdrowykręgosłup.pl.